Ponieważ nasze workflow będą backupowały się do GitHuba, czyli będą tam przetrzymywane, to musimy skonfigurować połączenie do GitHuba. W tym celu przechodzimy na stronę github.com, klikamy w nasze konto po prawej do góry, następnie Settings, następnie klikamy Developer Settings. Przechodzimy do zakładki OAuth Apps i tworzymy nowy OAuth App. Nadajemy nazwę, w moim przypadku będzie to n8n Public i następnie musimy podać Authorization Callback URL. W tym celu musimy wrócić na chwilę do n8n i skopiować OAuth Redirect URL i wkleić go do Authorization Callback URL. Następnie musimy wpisać homepage URL. Będzie nim nasza domena, tak więc kopiujemy początek Authorization Callback URL. Jeżeli Twoje n8n jest zainstalowane lokalnie na komputerze, to będziesz musiał wpisać http://localhost: i numer portu, który użyłeś. Klikamy Register Application, kopiujemy Client ID, przechodzimy do n8n i wklejamy do pola Client ID. Następnie przechodzimy do GitHub, klikamy Generate New Client Secret, kopiujemy i wklejamy do Client Secret. Następnie klikamy Connect My Account. Autoryzujemy się i jesteśmy połączeni z GitHubem. Brawo my!